Dlaczego biorę udział w tej sesji? Bo wierzę w Polski Bank Komórek Macierzystych. Wiem, że pomaga.
Jestem tutaj ze swoją największą bohaterką życia, Amelią. Jest niepełnosprawna, ma podawane komórki macierzyste.
Jestem tutaj dlatego, żeby pokazać innym, jak mocne mogą być matki. Biorę komórki macierzyste na rdzeniowy zanik mięśni, czyli na chorobę, która tak naprawdę jest chorobą postępującą i nieuleczalną.
Jestem tu, bo jestem mamą.
Jestem bardzo szczęśliwą mamą, dlatego że mam szczęśliwe dziecko.
Biorę udział w najważniejszym projekcie Mama gotowa na wszystko.
Mama gotowa na wszystko. Uważam, że jest to umiejętność i sztuka improwizacji.
To jest mama gotowa na szczęście, gotowa na frustrację, gotowa na każde emocje, z którymi do dzisiaj nie musiała się mierzyć.
Dla mamy nie ma granic nie do przekroczenia.
Jestem gotowa na wszystko.
Jestem gotowa na wszystko.
Jestem mamą gotową na wszystko. Pełne poświęcenie.
Macierzyństwo to odkrywanie świata na nowo tak naprawdę. Odkrywanie tych pokładów, które mam w sobie, które się tak naprawdę nigdy nie kończą.
To nieprzespane noce, worki pod oczami, sterta prania.
Jestem niewyspaną mamą, ale mimo to szczęśliwą.
Myślę, że po macierzyństwie jestem silniejszą kobietą niż wcześniej.
Warto, warto i jeszcze raz warto, mimo wyrzeczeń, nieprzespanych nocy, płaczu. Warto.